Siemanko, jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj znajdujemy się w Częstochowie. Przyjechaliśmy tutaj oczywiście do tego kościoła słynnego na całą Polskę i nie tylko. Także za chwilę go zobaczycie. Także jeżeli takie odcinki wam się podobają, to zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę, a także do zasubskrybowania kanału.
Świętej pamięci Krystynę Służyńską, za świętej pamięci Ryszarda Starosiek, za świętej pamięci Krystynę Konduła, za świętej pamięci Zofię Borowiecką, za świętej pamięci siostrę Janinę Więcek.
Jesteśmy tutaj przed tym głównym tarasem, na którym też się odbywają msze, jak są jakieś większe tutaj uroczystości, większe pielgrzymki.
A tam jest taki plac wielki, znowu taka aleja. I to jest całe, to jest główne wejście do tego.
Tak to pięknie tutaj wygląda.
A jakbyśmy tam z drugiej strony poszli, to byśmy właśnie ten, byśmy tam zobaczyli.
Bardzo pięknie tutaj jest. Naprawdę polecam wam tutaj przyjechać. Ja ode mnie z Krzeszowa koło Kamiennej Góry na Dolnym Śląsku miałem trzysta kilometrów. cztery godzinki i na miejscu. Także nie spałem już dwadzieścia pięć godzin, ale opłacało się.
No, takie wielkie, takie bloki.
Widzisz, jakie tu jest dobre, bo jak idziesz się rozpędzasz, to nie spadniesz, bo cię zatrzymują takie te. Ała. No,
Cały ten krasz można obejść dookoła, po tych tarasach specjalnych. I tutaj dochodzimy do tego ołtarza polowego, tak zwanego, na którym też się odbywają msze, jak jest, są jakieś duże pielgrzymki. I tutaj właśnie przed tym tarasem zbierają się ludzie. Także z tego miejsca zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, jeżeli takie odcinki Wam się oczywiście podobają. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału, wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami, będziecie dostawali powiadomienia. A takie odcinki z zwiedzania wydaje mi się, że są fajne. Jeżeli chodzi o przewodniku, to trzeba rezerwować wcześniej. No można, można by było dzisiaj, no ale są to duże grupy. Na przykład z nami to bywa czterdzieści siedem osób. I średnio są tak co, co godzinę, co dwie godziny grupy. Oczywiście języki muszę sobie wybrać. Ja słyszałem, że nawet ma być na jedenastą grupa z, z językiem hiszpańskim. I cenowo tak sto pięćdziesiąt od osoby. Im większa grupa, tym mniej się płaci od osoby. I tutaj właśnie doszliśmy do tego głównego ołtarza polowego. Oczywiście tutaj od tyłu. No tu już nie wejdziemy, no bo jest oczywiście zamknięte. Ale tak to właśnie tutaj wygląda.
Tam akurat nie wejdzie.
No wiem, właśnie widzę, bo zamknięte jest. O.
Czerwone dywany, te sprawy.
I tak to tutaj właśnie wygląda.
Tutaj łapki tam na to tak.
No. Tutaj mamy wejście z drugiej strony.
też tak myślę.
O, tak wygląda to z tej perspektywy.
Jesteśmy na Orlenie. Wyjechaliśmy z Częstochowy, ujechaliśmy jakieś pięćdziesiąt kilometrów. I czas na jakiegoś hot doga, bo już zgłodniałem. Trzeba coś zjeść. Także wchodzimy i zobaczymy. Może coś się uda jakoś kupić. O, to sobie weźmiemy. Zobaczymy, po ile są. Ale pewnie gdzieś po osiem złotych. Mam życie. Weźmiemy sobie jeszcze kolę i idziemy jeszcze po hot doga. Dzień dobry. E, I hot doga jeszcze poproszę.
Dlaczego?
E, standard, małego.
trzynaście
Kartą będzie.
I tysiąc
Dobrze. Wziąłem sobie takiego właśnie hot doga z kabanosem tym razem i sosem czosnkowym. Wygląda dobrze, zobaczymy, jak smakuje. No, z Orlenu to zawsze są dobre hot dogi, także ten też powinien być dobry. Także co, testujemy. No i powiem wam, że jest bardzo dobry. To jak zawsze. Zawsze na Orlenie kupowałem hot dogi i zawsze były dobre. I tym razem też się nie zawiodłem. Bardzo dobry hot dog. Także pycha. To jak widzieliście, za tego hot doga i za kolę zapłaciłem trzynaście pięćdziesiąt niecałe. Hot dog kosztował siedem pięćdziesiąt. Kola też chyba tam niecałe siedem złotych. Także jest ok. Także ja jem i widzimy się później. Także co, moi kochani.
To jak mówiłem, hot dog był bardzo dobry. Tak jak zawsze na Orlenie. Jak tylko jestem gdzieś w drodze i staję na Orlenie, to zawsze staram się brać właśnie hot doga. Też są bardzo dobre. No i w tym odcinku to było na tyle. Moim zdaniem odcinek był dobry, udana niedziela. Na początku zwiedzanie, yy, zwiedzanie tego Jasnej Góry, klasztoru. Udało się zobaczyć obraz. Chociaż o szóstej rano, jak tylko weszłem na mszę, no to niestety, ale nie udało mi się dostać tak, żebym stał naprzeciwko odsłonięcia tego obrazu, więc się nie udało. No ale i tak wam mi się wydaje, że dużo pokazałem, że odcinek wyszedł fajnie. Także jeżeli takie odcinki wam się podobają, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, bo jak jest dużo łapek w górę, to motywuje mnie to do nagrywania kolejnych filmów dla was. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału, bo wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi filmami i pomożecie wbić mi moje wymarzone tysiąc subów jak na razie. Także co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!